Minotaury to lojalistyczny zakon Adeptus Astartes, owiany celowym cieniem tajemnicy, którego prawdziwe pochodzenie i linia genetyczna pozostają nieznane. Kroniki Imperium milczą na temat ich wczesnej historii sprzed minionego tysiąclecia, a fakty te zostały ukryte na mocy edyktów imperialnych, których nie mogą obejść nawet agenci inkwizycji. Pewnym jest jedynie to, że lojalistyczny zakon o tej nazwie powstał w trakcie przeklętej dwudziestej pierwszej fundacji w trzydziestym szóstym milenium. Nie ma jednak gwarancji, że była to ta sama formacja, która brała udział w tłumieniu herezji machariańskiej, a później odegrała krwawą i kluczową rolę w wojnie o Badab oraz wojnie orfejskiej. Niegdyś postrzegano ich jako niemal wyrzutków wśród Adeptus Astartes, rzekomo obciążonych klątwą przeklętej fundacji, a dawne relacje przedstawiały ich jako berserkerów toczących wojny z nieokiełznaną furią. Dzisiejsze Minotaury albo zdołały okiełznać to przekleństwo tkwiące w ich genach, albo są zupełnie nową formacją, która przejęła jedynie nazwę i zbliżoną heraldykę. Obecnie zakon bierze udział w wojnach imperatora, lecz wydaje się kierować wyłącznie rozkazami płynącymi z Senatorum Imperialis, rzadko odpowiadając na wezwania innych instytucji imperialnych. Wiele ich operacji wymierzonych było przeciwko innym zakonom Astartes, a Minotaury podejmują takie zadania z wyraźną, mroczną żarliwością, jakby pragnęli udowodnić swoją wyższość w walce z najpotężniejszymi. Często krążą pogłoski, że wojownicy ci gardzą wszystkimi innymi poddanymi imperium, emanując złowrogą, intensywną aurą, która sprawia, iż nawet najodważniejsi imperialni generałowie lękają się do nich zbliżyć. Kolejną unikalną cechą jest ich strategia. Choć formalnie przestrzegają wytycznych kodeks Astartes, niemal zawsze operują całością swych sił, rzadko wysyłając mniejsze oddziały z dala od głównego trzonu. To sprawia, że zakon, choć niezdarny w strategii, jest niezwykle skutecznym i brutalnym narzędziem wojny. W ferworze bitwy ogarnia ich berserkerska furia, a gotowość do poniesienia ogromnych strat, byle tylko zapewnić zwycięstwo, rodzi pytanie o to, jak są w stanie utrzymać tak szybki napływ rekrutów i zaopatrzenia. Wśród Ordo Hereticus istnieje przekonanie, że Minotaury posiadają bezpośrednie powiązania z najwyższymi lordami Terry, którzy celowo ukryli ich najwcześniejszą historię edyktami, których nie może obejść nawet inkwizycja. Z biegiem czasu ich tendencja do odrzucania dowództwa innych oraz nieregularne dziesięciny materiału genetycznego wzbudziły mroczniejsze podejrzenia. Fragmentaryczne zapisy wskazują, że genoziarno zakonu oznaczone jako chimeryczne, co w kontekście eksperymentów dwudziestej pierwszej Fundacji mogło oznaczać pozyskanie ich materiału z zakazanego źródła.
Możliwe, że ich ledwie kontrolowana furia bojowa i pogarda wobec braci Astartes są wynikiem klątwy tkwiącej w ich krwi. Od połowy trzydziestego ósmego milenium Minotaury niemal całkowicie zniknęły z zapisków Imperium, a dziś, po ich ponownym pojawieniu się, część uczonych wskazuje na rozbieżności pomiędzy formacją dawną a współczesną. Co warte odnotowania, to to, że Ultramarines i ich zakony sukcesorskie żywią wobec nich głęboką urazę i odmawiają współpracy bojowej po tym, jak Minotaury doprowadziły niemal do całkowitego unicestwienia zakonu Inceptorów na Exusin. Wkrótce po narodzinach Wielkiej Szczeliny mobilny klasztor Forteca Minotaurów został zaatakowany przez siódmą kompanię Plagi Gwardii Śmierci. Choć Minotaurom udało się odepchnąć sługi Boga Zarazy, ich triumf szybko zamienił się w rozpacz, gdy odkryli, że ich zapasy materiału genetycznego zostały skażone. W obliczu chaosu, jaki ogarnął galaktykę, zakon został zmuszony do powrotu na Terrę, aby uzyskać dostęp do oczyszczonych rezerw materiału genetycznego Adeptus Mechanicus, zanim upadną. Mimo wszystko, aż do dziś złowieszcza aura otacza każdego brata bitewnego Minotaurów. Ich potężne pancerze w kolorze matowego brązu i naznaczone czerwoną głową byka emanują aurą ledwo powstrzymywanej wrogości. Niektórzy dowódcy Imperium otwarcie uznają ich za wojowników dalekich od ideałów honoru i sprawiedliwości. Nominalnie trzymają się strukturalnych zasad kodeksu, lecz w rzeczywistości są siłą wykraczającą poza konwencję. Wykazują fanatyczne i bezwarunkowe posłuszeństwo wyłącznie wobec Imperatora Ludzkości i najwyższych lordów Terry, co udowodnili choćby podczas buntu Heksarchii, stając po stronie frakcji pragnącej cofnąć reformy Roboute Guillimana. Minotaury dysponują zasobami, które zawstydziłyby większość zakonów pierwszej fundacji. Źródło ich bogactwa nigdy nie zostało potwierdzone, ale jest ono namacalnym dowodem na ich niezwykłe powiązania z najwyższymi lordami Terry. Ich flota liczy co najmniej dwanaście krążowników szturmowych i pancerników. Okrętem flagowym, pełniącym rolę mobilnego klasztoru fortecy, jest ciężki pancernik szturmowy Daedlos Krata. Ich arsenał zawiera statki zdobyte w walce, takie jak barka bojowa Córka Burz, przejęta podczas wojny Badab od Lamenterów. Posiadają także jednostki gotowe na ostateczne poświęcenie, takie jak barka bojowa Fedilatis Lambda, która w kulminacyjnym momencie wojny orfejskiej staranowała nekroński okręt flagowy, kończąc bitwę o Amara Prime. Na polu bitwy walczą w zaawansowanych pancerzach wzoru M K osiem, a także w przerobionych do walki w próżni M K trzy. Elitarna pierwsza kompania weteranów regularnie używa pancerzy taktycznych Tartaros i Arkonak, stanowiąc znaczną siłę Terminatorów.
Ich zbrojownia jest przepełniona czołgami i ciężkim pancerzem, w tym legendarnymi pojazdami takimi jak Spartan Assault Tank czy eskadry Storm Eagle Gunship. Najbardziej niezwykłym świadectwem ich bogactwa jest utrzymywanie w aktywnej służbie dreadnoughtów wzoru Contemptor. Te maszyny będące reliktami Wielkiej Krucjaty zaginały większości zakonów, lecz Minotaury wystawiły ich co najmniej dziesięć podczas wojny orfejskiej przeciwko Nekronom. Bracia bitewni nazywają je hekatonami, słowem, które w starożytnym terrańskim języku oznaczało olbrzyma lub ujarzmionego potwora. W przeciwieństwie do czci, jaką inni Astartes darzą uwięzionych w sarkofagach braci, Minotaury traktują hekatony z chłodną obojętnością, uznając ich jedynie za kolejne narzędzie wojny. Mistrz zakonu, Aesterion Moloch, dzierży czarną włócznię, śmiertelną relikwię podobną do broni Adeptus Custodes, zdolną przebić pancerz Terminatorów. Inni bracia bitewni, zwłaszcza Terminatorzy, często używają potężnych, niemal zakazanych łańcuchowych mieczy, takich jak archaiczny dotyk niszczyciela, którego pole energetyczne drwi z pancerzy i pojazdów. Do tego dochodzi unikalna amunicja, jak hipersoniczne strzały zabójców, pociski z ładunkami magnafuzyjnymi, zapewniające ekstremalną celność i moc rażenia w ciężkich bolterach. Potrafią bardzo szybko uzupełniać straty. Proces przejścia od neofity do pełnoprawnego brata bitewnego jest u Minotaurów nienaturalnie krótki. Wyjaśnieniem jest wysoki poziom psychoindoktrynacji oraz neurochirurgii, które przyspieszają szkolenie i są kontynuowane jako stałe zabiegi wzmacniająco-kondycjonujące, wykonywane przez konsyliarzy zakonu. Metody te niosą ogromne ryzyko dla zdrowia adeptów i stanowią gwałtowną sprzeczność z doktryną większości Astartes, którzy stawiają na długotrwałe szkolenie i hartowanie ducha. W rezultacie niewielu braci Minotaurów wykazuje charakter, który skłaniałby ich do podjęcia warty w szeregach Straży Śmierci. Zakon ten jest niemal całkowicie nieobecny w szeregach tej formacji. Są bez wątpienia zakonem utrzymywanym w mroku. Ich synkretyczna ikonografia na pancerzach, jak numeracja i kolorystyka, ma ukryte znaczenie przed obcymi, a jedyną pewną rzeczą jest to, że brązowa głowa byka na ciemnoczerwonym tle, noszona przez elitarną pierwszą kompanię weteranów, symbolizuje zabójców, którzy są żelazną pięścią najwyższych lordów, gotową uderzyć w każdego, kogo wskażą im ich mroczni panowie na terze.
Obecnym mistrzem zakonu jest budzący grozę Asterion Moloch. Ten dowódca rozkoszuje się swą mroczną reputacją, a jego imię stało się synonimem śmierci i zniszczenia dokonywanego w imię łaskawego imperatora ludzkości. To bezwzględny taktyk czerpiący przyjemność z całkowitej anihilacji swych wrogów, lecz mający niewiele cierpliwości do rad wojennych czy planowania strategicznego, gdy zmuszony jest współdziałać z innymi siłami imperium. Zamiast tego wybiera izolację zgodnie z naturą swego zakonu, często wysyłając Iwanusa Enkomiego jako emisariusza i osobistego przedstawiciela. Podczas konfliktu znanego jako Wojna o Badab nie odnotowano żadnego przypadku, by Asterion Moloch uczestniczył w radach wojennych. Jego obecność potwierdzały jedynie zapisy z kamer z pól bitew oraz przerażone relacje nielicznych ocalałych, którzy przeżyli brutalne uderzenia minotaurów. Weteran setek bitew, jego ciało zostało gruntownie przebudowane cybernetycznymi wszczepami, a sama jego zawziętość i nienawiść pozwalają mu ignorować rany, które powaliłyby innych kosmicznych marines. Jako mistrz taktyki oblężniczej i logistyk o niezwykłej dyscyplinie, najczęściej prowadzi do boju swoją kompanię terminatorów, taranując linię przeciwnika. Poza bitwą zasiada na swym spiżowym tronie w sercu labiryntowych komnat ciężkiego okrętu desantowego Daedlos Krata, otoczony serwitorami, raportami strat i strumieniami danych, mierząc krople krwi przelanej w realizacji strategicznych celów zakonu. Moloch pełnił także funkcję głównodowodzącego sił wysłanych przeciwko Nekronom z dynastii Mainarak podczas bitwy o Amarach w czasie wojny orfejskiej. Lecz już wcześniej w szeregach Adeptus Astartes jego imię stało się mroczną legendą. Uznawany przez swych braci za brutalnego, nieustępliwego i nieugiętego, na przestrzeni czterdziestego pierwszego milenium wsławił się jako zwiastun rzezi i zniszczenia dokonywanego w imię imperatora. Jego legenda obrosła jednak także pogłoskami o paranoi i okrucieństwie. Z czasem stał się symbolem ich podwójnej reputacji, obrońców imperium przed obcymi i zdegenerowanymi, ale także postrachu wewnętrznych buntowników i zbuntowanych zakonów Astartes. Podczas bitwy w systemie Amara przeciw Nekronom w wojnie orfejskiej sam poprowadził desperacki szturm na dowódczą kryptę nekrońskiego okrętu Dead Hand. Tam stanął naprzeciw samego Kulanthowa, wodza dynastii Mainarak, którego ciężko ranił, zanim sam został powalony i wyrzucony w próżnię, skąd później odzyskali go pozostali wojownicy zakonu. Początkowo uznano go za poległego, co powtarzało się co najmniej sześciokrotnie na przestrzeni ostatnich pięciu stuleci.
To w połączeniu z izolacją zakonu oraz rozległymi wszczepami cybernetycznymi, jakim poddano jego ciało, doprowadziło niektórych do spekulacji. Twierdzą oni, że Asterion Moloch nie jest jednym Astartes, lecz szeregiem kolejnych, dziedziczących jego imię, uzbrojenie, a nawet wszczepione engramy osobowości i wspomnienia minionych żywotów. Inni odrzucają te pogłoski jako oszczercze oskarżenia o użycie zakazanej technologii. Kolejną ważną postacią jest rekluzjarcha Iwanus, znakomity taktyk. Prowadzi swoje siły z frontu, podsycając je do coraz większych wyżyn nienawiści i zniszczenia. Podczas niesławnego, bratobójczego konfliktu, znanego jako Wojna o Badab, znajdował się w pierwszej linii ofensyw Minotaurów w wielu kluczowych bitwach. Pełnił również rolę głównego przedstawiciela Minotaurów w lojalistycznej radzie nadzorującej przebieg wojny. Z kolei sierżant Hamad Kratos jest podoficerem pełniącym funkcję zastępcy dowódcy dziewiątej Kompanii Rezerwowej Dewastatorów. Jego awans w strukturach zakonu przebiegał w zastraszająco szybkim tempie, w sposób uznawany za nieuzasadniony według przyjętych standardów. Kratos zawdzięcza to zarówno swej wartości bojowej, jak i fenomenalnej biegłości w posługiwaniu się wszelką bronią balistyczną. Jako dowódca okazał się bezwzględny, wyrachowany i porywczy. Gdy ich zakon został wciągnięty w wojnę orfejską, Kratos wsławił się w walce przeciwko korsarzom Xenos, wypędzonym ze swych kryjówek przez nadciągającą armię Nekronów. Dowodząc połową kompanii na stacji paliwowej Attendum. Kratos użył ludzi, serwitorów stacji jako przynęty, zamykając ich w centralnej rafinerii. Zwabieni żądzą krwi, dusz i ciała, Drukhari ruszyli do pozornie łatwej zdobyczy, nastawieni na branie jeńców, a nie całkowite zniszczenie. Wtedy padli ofiarą zaplanowanej zasadzki. Kapitan Toul również brał udział w wojnie o Badab jako sierżant weteran Sternguard, zdobywając sześćdziesiąt siedem potwierdzonych zabójstw w bitwie o Wajanach. W czasie wojny orfejskiej dowodził siłą Minotaurów składającą się z pięciu drużyn wspieranych przez Storm Eagle i Tech Marines. Jednostka ta działała w ramach Ordo Xenos podczas operacji na Tamyris. Toul dowiódł swej dzikości i agresji, prowadząc rajdy przeciwko budzącym się nekrońskim grobowcom dynastii Maynarkh, choć siły Inkwizycji zostały ostatecznie wyparte z przeklętego świata dzięki działaniom Minotaurów, Kill Teamów Deathwatch oraz saperów z krigańskich korpusów śmierci, wiele nekrońskich struktur i kompleksów grobowych zostało poważnie uszkodzonych. Po awansie na kapitana Toul objął współdowodzenie nad grupą bojową Toul Rex u boku inkwizytora Kaspiela Rexa podczas inwazji Czarnego Legionu na świat kopiec Krixos. Kolejna ważna postać zakonu to sierżant weteran Terminator X-Talion.
który dowodził drużyną Terminatorów znaną jako Martwa Ręka. Oddział zaginął podczas bitwy o Amara Prime, prowadząc abordaż nekrońskiego okrętu grobowego. Walczyli aż do głównej komnaty kontrolnej, umożliwiając mistrzowi zakonu Asterionowi Molokowi i jego gwardii honorowej precyzyjną teleportację do serca okrętu. Hekaton Aikos, szerzej znany jako Strażnik Daedlos Krata, to dreadnought wzoru Contemptor w szeregach Minotaurów. Jego historia, a może i prawdziwe imię, pozostaje owiane tajemnicą. Heraldyka na jego pancerzu potwierdza udział w bitwie o Optera podczas abordażu krążownika Mater Suspira z zakonu Lamenterów w wojnie o Badab, w obronie Czarnych Wrót w kopcu Vitria przed kultem Genokradów oraz w masakrze zdrajców dwa dziewiętnaście podczas powstania Bifrost. Drugi znany dreadnought wzoru Contemptor w szeregach Minotaurów to Hekaton Morbus. Brał udział w bitwie o Amara Prime podczas wojny orfejskiej w czasie inwazji nekrońskiej na Amara Prime. Morbus wraz z kilkoma drużynami Astartes powstrzymał odwrót imperialnych obrońców w kopcu Kaloushen, w walce wręcz zniszczył kilka nekrońskich maszyn bojowych typu Triarch Stalker. Trzeci z dreadnoughtów to Hekaton Palemon. Należał do stałego kontyngentu dreadnoughtów stacjonujących na okręcie Daedlos Krata. Podczas desperackiego abordażu na nekroński okręt w trakcie bitwy w próżni o Amarach w wojnie orfejskiej, Palaemon został wystrzelony torpedą abordażową w bok nekrońskiego kolosa. Jego dalsze losy pozostają nieznane. Jeśli chodzi o ważne wydarzenia w historii zakonu, to w trzydziestym drugim milenium, podczas rebelii słonecznych na zachodnich rubieżach segmentu Solar, wspieranych przez bandy chaosu, w tym żelaznych wojowników, władców nocy i pożeraczy światów, doszło do dramatycznego zwrotu. Kiedy całe sektory chyliły się ku upadkowi, z czarnych otchłani wyłoniła się armada Adeptus Astartes. Uderzyła ona w sam środek buntu, miażdżąc zdrajców i rozprawiając się z powstaniem. Późniejsze dochodzenia przypisywały ten sukces zakonom takim jak Minotaury, Karcharodony, Orły Śmierci i Anioły Absolucji, choć sprzeczne dowody dotyczące dat fundacji i rozmieszczenia pozostawiają ten wczesny sukces w sferze domysłów. Następnie, pod koniec trzydziestego siódmego milenium, podczas ósmej Czarnej Krucjaty Abaddona, połączone siły Władców Nocy i Żelaznych Wojowników zagroziły samej Terze, przejmując system Andromax. Izolacjonizm fabrykatora generalnego Uixota z Marsa został przełamany dopiero wizytą Adeptus Custodes. W rezultacie w zaledwie kilka miesięcy Minotaury, manipuły wojenne Adeptus Mechanicus oraz Kustodianie unicestwili zdrajców.
Jednak to podczas herezji machariańskiej Minotaury objawiły się w pełni potęgi, powracając po tysiącleciach oficjalnej nieobecności. Choć nadal budzili grozę, walczyli jako elastyczna i zintegrowana siła, wspierana przez potężną flotyllę krążowników uderzeniowych. Rozbiły Gwiezdne Imperium pułkownika Lyriasa, miażdżąc czołgi na Gyros Prime oraz przeprowadziły eksterminatus na świecie kopcu Duval. To właśnie w tym czasie miał miejsce incydent Euxin, w którym Minotaury uderzyły z całą mocą na dwa walczące ze sobą zakony Adeptus Astartes, wojowników zguby i Inceptorów. Złamały pierwszych, a drugich zmusiły do hańbiącej kapitulacji. Od tamtej pory Ultramarines i ich zakony sukcesorskie pałają do Minotaurów głęboką nienawiścią. Rola katów Imperium powtórzyła się w wojnie o Badab, gdy przybyli na bezpośrednie wezwanie Inkwizytora, rzucając do walki całe dziesięć kompanii i jedenaście okrętów liniowych. Działając niezależnie, zyskały reputację bezlitosnych rzeźników, pozostawiających za sobą tylko zgliszcza. Ich największą hańbą było niemal całkowite unicestwienie zakonu Lamenterów w bitwie kosmicznej w systemie Optera. Po upadku Badab wycofali się, wcielając zdobyte okręty Lamenterów do swojej floty. W późniejszym czterdziestym pierwszym milenium wzięli udział w obronie Hermetiki przeciwko niosącym słowo pod wodzą mrocznego apostoła Lejaka Pożeracza. Wykorzystując potęgę floty do odcięcia wrogów od orbity, Minotaury przeprowadziły niszczycielski i bezlitosny szturm na główny przyczółek chaosu. Prowadzeni osobiście przez mistrza zakonu Aesteriona Moloka, przetoczyli się czołgami przez miasta kopce, by w końcu otoczyć i zniszczyć bazylikę świętego Leszora Pustelnika, zadając Lejakowi ciężką ranę i rozbijając hordy mutantów. W roku dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym, milenium czterdziestego pierwszego, walczyli o świat Ryn, pomagając odzyskać ojczystą planetę karmazynowych pięści z rąk orków, by zaraz potem w ramach spustoszenia nocnych żniwiarzy odegrać rolę kata. Gdy zakon nocnych żniwiarzy został ogłoszony excommunicate traitoris, najwyżsi lordowie wysłali czerwonych templariuszy i minotaury, aby ostatecznie zniszczyły renegatów. Po trzech latach kampanii, w której nocni żniwiarze bronili się zaciekle, zawierając pakty z demonami, doszło do decydującego oblężenia na wraku krzyża Peruna. Mimo pojawienia się szarych rycerzy pod wodzą brata kapitana Danikusa, operacja zakończyła się katastrofalną eksplozją, która unicestwiła renegatów i pochłonęła wielu Astartes. Choć Molok przeżył, straty zostały utrzymane w tajemnicy przez Ordo Malleus.
Wreszcie podczas wojny orfejskiej, gdy obrona sektora przed Nekronami okazała się niemożliwa, Minotaurom powierzono zadanie wykonania Exterminatus na światach bezpowrotnie straconych. W erze Krucjaty Indomitus Minotaury służyły w grupie bojowej Faustus floty Secundus, walcząc w systemie Bosfori i odbijając z rąk heretyków stocznie orbitalne. W tym samym czasie, podczas buntu Heksarchii, zostali wezwani na Terrę, stając się mimowolnymi pionkami spisku obecnych i byłych najwyższych lordów sprzeciwiających się reformom Roboute Guillimana. Spisek upadł, gdy agenci Officio Assassinorum wymordowali spiskowców. Ich przyszłość pozostaje niepewna, gdyż po inwazji kohorty zarazy Gwardii Śmierci na ich klasztor fortecę odkryto, że genoziarno zakonu zostało nieodwracalnie skażone przez Nurgla. Rozpoczął się desperacki rajd ku Terrze w poszukiwaniu oczyszczonych rezerw materiału genetycznego. Dzięki za obejrzenie odcinka, dzięki wszystkim patronom wspierającym, oglądającym moje filmy. Jeśli chcecie mnie wesprzeć, to zapraszam do zapoznania się z linkami w opisie i w przypiętym komentarzu. A teraz żegnam się, na razie, hej!